W dzisiejszym materiale przyglądamy się zupełnie nowemu Honda C R V na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, który zapowiada się jako jeden z najbardziej dopracowanych S U Vów w swojej klasie. Już na pierwszy rzut oka widać nowoczesny design, bardziej dynamiczną sylwetkę oraz poprawioną aerodynamikę, co przekłada się na lepszą efektywność i cichszą jazdę. Wnętrze zostało wyraźnie odświeżone, oferując więcej przestrzeni, lepsze materiały wykończeniowe oraz intuicyjny układ kokpitu nastawiony na komfort kierowcy i pasażerów. Pod maską nowy C R V ma oferować kilka wariantów napędu, w tym oszczędną hybrydę oraz udoskonalone silniki benzynowe. Producent skupił się na płynnej pracy, niskim zużyciu paliwa i poprawionej dynamice, co szczególnie docenią osoby podróżujące zarówno po mieście, jak i w trasie. Zawieszenie zostało zestrojone tak, aby zapewnić stabilność, a jednocześnie wysoki komfort na nierównościach. W kwestii technologii Honda wprowadza zaawansowany system multimedialny z większym ekranem, szybszym działaniem oraz pełną integracją ze smartfonami. Nowe systemy bezpieczeństwa i wsparcia kierowcy obejmują ulepszony adaptacyjny tempomat, asystę pasa ruchu, monitorowanie martwego pola oraz bardziej precyzyjne systemy hamowania awaryjnego. Wszystko to ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa i pewności prowadzenia. Nowy Honda C R V dwa tysiące dwadzieścia sześć to propozycja dla osób szukających nowoczesnego, rodzinnego S U V, który łączy praktyczność z nowymi technologiami. Jeśli podoba Ci się taki rodzaj motoryzacyjnych treści, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych recenzji i nowości. Warto również wspomnieć o praktyczności, która od lat jest mocną stroną tego modelu. Bagażnik oferuje szeroki otwór załadunkowy, regularne kształty oraz elastyczne rozwiązania, takie jak składane oparcia tylnej kanapy. Kabina została lepiej wyciszona, a nowe fotele zapewniają długodystansowy komfort. Systemy łączności umożliwiają aktualizację online, personalizację profili oraz sterowanie funkcjami auta z poziomu aplikacji. Podczas jazdy C R V dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma zachowywać się przewidywalnie i pewnie, oferując lekkie, precyzyjne prowadzenie oraz dobrą widoczność. Napęd na cztery koła, dostępny w wybranych wersjach, poprawia trakcję w trudniejszych warunkach. Całość uzupełnia atrakcyjny pakiet wyposażenia, konkurencyjna cena oraz niezawodność kojarzona z marką Honda. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał już teraz. Dzięki połączeniu ekonomii, bezpieczeństwa i nowoczesnego stylu, ten S U V może stać się świetnym wyborem dla rodzin i aktywnych kierowców. Daj znać w komentarzach, co sądzisz o nowym C R V oraz pamiętaj o subskrypcji mojego kanału, bo regularnie publikuję sprawdzone informacje, testy drogowe i aktualności ze świata motoryzacji. To wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie, wsparcie i każdą subskrypcję, która pomaga rozwijać kanał i tworzyć lepsze materiały dla Was. Do zobaczenia w kolejnych filmach już wkrótce. Pozdrawiam i liczę na Wasze wsparcie.